Ewa Minge ujawniła, o co ma żal do jury Tańca z Gwiazdami. Obraża moją inteligencję. Drugi odcinek jubileuszowej, siedemnaście edycji Tańca z Gwiazdami zakończył się nie tylko emocjami na parkiecie, ale i kontrowersjami poza nim. Ewa Minge, która pożegnała się z programem, publicznie wyraziła swoje niezadowolenie z zachowania jurorów, a szczególnie Rafała Maseraka i Iwony Pavlović. Projektantka zarzuciła im, że ośmieszyli ją na wizji. Iwona obraża moją inteligencję, powiedziała w rozmowie z mediami. W drugim odcinku programu z rywalizacją musiała pożegnać się para numer sześć, Ewa Minge i Michał Bartkiewicz. Najlepszy wynik punktowy osiągnęli Wiktoria Gorodecka i Kamil Kuroczko, a Barbara Bursztynowicz ponownie zdobyła uznanie widzów, prezentując brawurową czaczę, która zakończyła się owacjami na stojąco. Nie zabrakło również wzruszeń. Produkcja programu postanowiła uhonorować Beatę Tyszkiewicz wyjątkową kryształową kulą, a widzowie mogli obejrzeć poruszający materiał wspominkowy poświęcony tej wybitnej aktorce. Ewa Minge uderza w jurorów Tańca z Gwiazdami. Ewa Minge nie kryła emocji po swoim występie i odpadnięciu z programu. W trakcie pożegnania na wizji zwróciła się bezpośrednio do Rafała Maseraka, który wspólnie z Iwoną Pavlović zaprezentował na parkiecie widowiskową akrobację. Rafał, dziękuję ci, że nas na koniec ośmieszyłeś, robiąc tę samą figurę, którą my wykonaliśmy w poprzednim odcinku, powiedziała wyraźnie zniesmaczona. Juror wydawał się zaskoczony jej słowami. Projektantka zwróciła się także do swojego ojca, który oglądał program z widowni. Tato, przepraszam cię, że musiałeś przez to przechodzić. Ewa Minge wyjaśniła, o co ma żal do jurorów Tańca z Gwiazdami. W rozmowie z Pomponikiem tuż po zakończeniu odcinka Ewa Minge wyjaśniła, co dokładnie miała na myśli, oskarżając jurorów o ośmieszenie. Otóż ostatnią figurą w naszym tańcu, który został tak bardzo nisko oceniony, było postawienie mnie prawie na głowie.
Stałam w taki sposób i Rafał wyszedł z Iwoną Pavlović, odtańczyli taniec i powiedział, że w tańcu liczą się kroki, a nie stanie na głowie. I zrobił tę samą figurę, którą zrobiłam ja. Nie jest to ośmieszenie? Pytała retorycznie Minge. Projektantka odniosła się także do tłumaczeń, że wykonanie tej figury przez jurorów było spontaniczne i nie miało na celu nikogo urazić. Ja tego tak nie odbieram. Myślę, że Iwona obraża moją inteligencję. Nie chcę się kłócić. Iwonko, pozdrawiam cię, dodała. Ewa Minge oczekuje przeprosin od Rafała Maseraka i Iwony Pavlović. Ewa Minge podkreśliła, że nie jest obrażona i nie oczekuje przeprosin ze strony jurorów. Jednocześnie zaznaczyła, że ich zachowanie uważa za niewłaściwe. Po prostu pokazałam, że jest to słabe i uważam dalej, że jest to słabe, podsumowała. Choć projektantka zakończyła swoją przygodę z Tańcem z Gwiazdami, jej słowa z pewnością będą jeszcze długo komentowane zarówno przez widzów, jak i uczestników programu.